Cześć wszystkim. W związku z epidemią koronawirusa chciałbym ogłosić, że Biuro Posła do Parlamentu Europejskiego Łukasza Kohuta z Wiosny zorganizowało akcję robienia zakupów dla osób starszych i seniorów. Pracownicy biura i wolontariusze, w tym też ja, zobowiązaliśmy się do zrobienia podstawowych zakupów dla osób starszych, seniorów, schorowanych, o słabszym układzie immunologicznym, szczególnie narażonych na zakażenie koronawirusem. Nasz gorący apel, żeby wszystkie osoby starsze w tym czasie zrezygnowały z wychodzenia z domów i zostały, a my jesteśmy w stanie wyręczyć ich w tych czynnościach koniecznych. Będzie to dla nas dużą radością, bo mamy serce dla ludzi i lubimy robić wokół siebie coś dobrego. Chciałbym również zaapelować do wszystkich o brak paniki w związku z epidemią, jednocześnie nie bagatelizując sprawy. Koronawirus objawia się kaszlem, dusznościami, gorączką. Mogą pojawić się też bóle mięśni lub zmęczenie. Jest przenoszony drogą kropelkową podczas kichania, kasłania i mówienia. Najgorsze, co możemy zrobić w tej sytuacji, to znaleźć się w miejscach, w których przebywa bardzo duża liczba innych ludzi. Powinniśmy zachować ostrożność, dokładnie i często myć ręce, stosować się do zaleceń lekarzy i epidemiologów, zakrywać usta i nos podczas kichania i kaszlenia. Pamiętajmy, żeby zachować co najmniej metr odległości odstępu od osób kichających i kaszlących. Po kontakcie z osobą chorą lub wracając z obszaru występowania koronawirusa, skontaktujmy się ze stacją sanitarno-epidemiologiczną, zwłaszcza jeśli czujemy się źle. Maturzyści, macie 2 tygodnie wolnego od szkoły. Wykorzystajcie ten czas na powtórkę do matury, tak żeby zdać ją jak najlepiej. Trzymam za was kciuki. Wykorzystajmy również ten czas na to, żeby zadzwonić do członków naszych rodzin, odnowić kontakty ze znajomymi, do których dawno się nie odzywaliśmy, lub poświęcić ten czas na jakąś ciekawą lekturę albo ciekawy film. Trzymajcie się i w razie konieczności pomocy dzwońcie.